Przeżywamy dzisiaj święto Nawiedzenia Najświętszej Maryi Panny i oczywiście Ewangelia e, przedstawia nam ten fakt. Maryja nawiedza świętą Elżbietę. W tej scenie myślę to, co jest ważne, przynajmniej to, co jakoś sam tak odczytuję, to jest to, że Maryja zanosi Elżbiecie Chrystusa. Maryja jest w stanie błogosławionym, jest w ciąży, nosi w sobie Pana, nosi w sobie Chrystusa. I w tej scenie jest pewną, pewnym obrazem Kościoła, który ewangelizuje, Kościoła, który niesie żywą Ewangelię światu. Maryja czyni to w sposób taki bardzo pokorny, e, czystym sercem. Jesteśmy w takim szczególnym miejscu, właśnie w Tursku, i tak sobie myślę o tym nawiedzeniu, bo tu Maryja też nawiedziła to miejsce. Już niedługo odpust w Tursku, wielkie uroczystości, ale właśnie Maryja przybyła tu w tym obrazie też, przyniosła tutaj Chrystusa. I myślę, że to jest też coś inspirującego dla każdego z nas. Każdy chrześcijanin ma tak jak Maryja na jej wzór, nosząc w sobie wiarę, nosząc w sobie Chrystusa, nieść tego Chrystusa światu. Myślę, że ta potrzeba jest coraz głębsza i coraz bardziej wyraźna i, i abyśmy to czynili też w takiej prostocie serca, ubogimi środkami, ale z taką radością w sercu właśnie jak Maryja. Niech ona będzie dla nas takim źródłem, inspiracją do, do ewangelizacji, by dzielić się wiarą z innymi.